Maria Szyszkowska. Istnieć w dwudziestym pierwszym wieku. Doznania i przeżycia. Nostalgię w listopadzie wywołują krótkie dni i brak słońca. Opustoszałe plaże wzmagają niepokój spotęgowanym oddziaływaniem morza. Na nastrój wpływają też obezwładniająco drzewa ogołocone z liści. Również, a może przede wszystkim, przygnębia święto zmarłych. Odczuwamy ich brak mocniej niż w czasie słonecznych dni i myśl kieruje się ku refleksjom o przemijaniu. Zapomina się nieraz o tym, że istnieć to znaczy nie tylko starać się rozumieć siebie, ludzi, świat, ale również przeżywać i doznawać, czuć. Czyni to nasze życie bardziej wielowymiarowym. Interesujące, że do przeżyć węchowych i smakowych większość z nas nie przywiązuje dużego znaczenia. Każdy z nas ma zmartwienia, kłopoty, przeszkody, dylematy i dlatego jest sensowne przypisywanie znaczenia do drobnych przyjemności, które bywają silne. Radość płynąca z doznań zmysłowych jest zdolna wyrwać nas, choćby na chwilę, ze stanu cierpienia. Należy żałować, że stosunkowo mało jednostek ma rozwinięte przeżycia estetyczne, bowiem odbierając świat w kategoriach piękna, zwielokrotniamy nasze doznania. Świeżość odczuć sprzyja kształtowaniu się wyrazistych indywidualności. Za mało przywiązujemy znaczenia do radości, którą może przynieść zwykły dzień. Szukając piękna, zwracamy się ku przyrodzie, a nie tylko ku dziełom kulturowym. Nasuwa mi się tu myśl o teatrze Kantora, którego spektakle przenosiły do wyższego wymiaru codzienności. W doznaniach dochodzi do głosu we wzmożony sposób to, co w nas jest jednostkowe, a więc niepowtarzalne. Czynnikiem powodującym stępienie wrażliwości bywa przede wszystkim postawa nadmiernie obserwacyjna. Wzmożona skłonność do analizowania doznań i przeżyć osłabia ich siłę i niszczy spontaniczność reakcji.
Taką postawę zalecał Arystoteles, ceniąc przede wszystkim umiar, tak zwany złoty środek. Zdarza się, że uczucia i doznania nas mylą. Zdarza się więc, że żyjemy w świecie ułudy. O wiele groźniejsza jest nieprawda zawarta w wypowiedziach i w czynach. Stwarza ona złudę dla innych. Stanisław Przybyszewski podkreślał, że najbardziej bolesną udręką jest sytuacja człowieka, który nigdy nie darzył ani kogoś, ani czegoś intensywnym uczuciem miłości. Czytał Bogdan Dmowski.